Przygotowaliśmy około 150 paczek.
Piotr Harasim, witam w Barwach Warmii i Mazur, programie obecnym w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika pani Marlena Słówczyńska, Fundacja SOWA – Nigdy Sami i wójt gminy Bartoszyce pan Andrzej Dycha. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Państwa.
Fundacja SOWA – Nigdy Sami oraz gmina Bartoszyce po raz kolejny przygotowały świąteczne paczki dla potrzebujących. Jaki wymiar przyjęła tegoroczna akcja? Ile takich paczek udało się już przygotować?
Przygotowaliśmy około 150 paczek, które trafią do mieszkańców z terenu gminy Bartoszyce i do mieszkańców gminy i miasta Morąg. Przeznaczyliśmy na naszą gminę 100 paczek, 50 na Morąg. One trafią do osób starszych, potrzebujących, osób niepełnosprawnych i dzieci.
Co zawierają? Tak, tutaj jeszcze do powiedzenia.
Jest to już druga taka akcja. Pierwsza akcja odbyła się w święta Bożego Narodzenia. Co prawda miała mniejszy zasięg, ale patrząc na to, jak to było odebrane przez mieszkańców, po prostu rozszerzyliśmy tą akcję, także przybrała już znaczące rozmiary przy świętach Wielkiej Nocy.
Bo to już kolejna taka współpraca między gminą a fundacją, tak?
Tak. Tak, jeżeli można wrócić do początków, bo zanim jeszcze pani Marlena założyła fundację SOWA – Nigdy Sami, już nasza współpraca trwała od 3 lat. Już była to taka skromna współpraca polegająca na zbieraniu jakichś tam ubrań dla osób potrzebujących sprzętu AGD, RTV i tym podobnych rzeczy i jakieś tam drobne wsparcie. A już jak tutaj pani Marlena założyła fundację SOWA – Nigdy Sami, wtedy już ta akcja nabrała takiego rozmachu i właśnie dzięki fundacji SOWA – Nigdy Sami i głównie pani Marlenie, która jest motorem napędowym tych wszystkich akcji, ta działalność się poszerza, rozszerza i aktywnie gmina i ja jako wójt włączyłem się w działania i wspieranie tej inicjatywy.
A co zawierają paczki? Czy to są produkty takie już prosto na świąteczny stół?
Nie do końca, nie mogliśmy sobie do końca pozwolić na takie coś z racji tego, że jest parę dni do świąt, także w paczkach znajduje się głównie żywność długoterminowa, aczkolwiek także jest zmieszana z żywnością o krótkim terminie, ale która pozwoliła nam dotrzeć do mieszkańców, żeby jakiśkolwiek produkt trafił na ten stół wielkanocny. Jest tam kiełbasa wędzona, babeczki, jajko pomalowane przez dzieci z przedszkola gminnego. Kartki świąteczne są przygotowane też dla dzieci niepełnosprawnych.
Także jakaś tam magia świąt została zachowana, nie?
Te paczki jeszcze są dostarczane, bo tutaj już była akcja tak pakowania, tak, i rozwożenie jeszcze trwa.
Tak, tak. Właśnie o to chodzi, że tak. Myśleliśmy, że skończymy rozwożenie dzisiaj, ale coraz więcej osób, coraz więcej firm zaczyna się włączać, więc podejrzewam, że ta akcja zostanie jeszcze przedłużona, bo dostajemy jeszcze żywność długoterminową, także żeby to po prostu móc wykorzystać, to po prostu zrobimy jeszcze dodatkowe paczki, które zostaną rozwiezione.
Z tego, co tutaj słyszę, to wydaje mi się, że tych osób z dobrym sercem w gminie Bartoszyce nie brakuje, panie wójcie.
Nie brakuje, no jestem z tego dumny, że mamy takich mieszkańców, którzy aktywnie się włączają w akcje tutaj prowadzone za pośrednictwem fundacji i no, cieszę się i mam nadzieję, że ten entuzjazm nie zgaśnie i będzie jeszcze więcej tych osób, które będą się chciały tutaj włączać do tej akcji.
I jeszcze powiedzmy, dlaczego warto się przyłączyć do wsparcia tej akcji i kogo zachęcacie właśnie do współpracy.
Zachęcamy na pewno wszystkich ludzi dobrego serca, tak? No bo im nas więcej, tym jest lepiej. Ale chcielibyśmy tutaj też zaznaczyć, że zapraszamy ludzi, nie tylko żołnierzy, bo jak tutaj też warto zaznaczyć, 20. Bartoszycka Brygada Zmechanizowana rozkręciła troszeczkę nam całą tą akcję, ponieważ przyłączyli żołnierzy z Morąga, tak? Czyli wiadomo, jest to zasięg na dużą skalę osób. Zachęcamy może też dlatego, że im więcej możemy szerzyć tego dobra, tak? Możemy też przez to pokazać łzy wzruszenia innych osób. Widzimy, że nasza pomoc jest naprawdę potrzebna. Tutaj jak pracownicy socjalni z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej włączyli się do pakowania, rozłożenia, otworzyli też nam oczy, że nieważne, kto do nich zapuka, do tych drzwi, do tych osób starszych, tylko ważne tak naprawdę, z czym idzie do nich, nie? I myślę, że dla takiego uczucia, dla takiej racji bytu po prostu powinniśmy wszyscy łącznie być w tym wszystkim.
I w pewnym sensie też, w pewnym stopniu dają poczucie bezpieczeństwa dla tych osób starszych, które mogą się czuć, że nie są osamotnione, że zawsze mogą liczyć na jakieś wsparcie i pomoc tutaj osób szczerych, którzy chcą tutaj wspierać te osoby potrzebujące.
I jeśli ktoś zechciałby jeszcze wesprzeć, przyłączyć się do akcji, jak to najlepiej zrobić, do kogo mógłby się zgłosić?
Za pośrednictwem tutaj pani Marleny, tutaj szczegóły pani Marlena powie, mailowo,
Wystarczy tak, kontakt telefoniczny.
Wystarczy jeden telefon w zasadzie, tak?
telefoniczny, tak.
Tak. Nawet do gminy, tam też nas poinformują, do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, także Każdy, kto zadzwoni, na pewno trafi do nas.
Też, także.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Pani Marlena Słówczyńska, Fundacja Sowa Nigdy Sami i wójt gminy Bartoszyce, pan Andrzej Dycha, byli Państwa i moimi gośćmi. Piotr Harasim, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.